W dzisiejszym odcinku widzimy, że tutaj z boku stoi jakiś dzieciaczek. Ty, gramy z nim, Pimpek?
No nie gadaj, jak on doszedł do naszej poczekalni?
Ej, nie wiem, podejdę sobie do niego, ale on tak śmiesznie wygląda. Ej, słyszysz nas w ogóle?
Cześć Luczek, cześć Pimpek, mogę z wami zagrać?
On chce z nami zagrać, czy my go bierzemy, ale ty przecież dedniesz, ty z nami nie pograsz dobrze.
Nie no, ja jestem dobry, wy myślicie, że jestem słaby, ale jestem dobry, pokonam was dwa na jeden.
Ej, no dobra, skoro on jest taki pewny, to dawaj, Pimpek, wejdziemy i zagramy z nim.
Ale go zniszczymy, aż mi nie jest go szkoda!
Dawaj, może chodź zobaczyć, jak ten widz w ogóle gra, ty, bo ja pierwszy raz gram z widzem.
Tak, ja też! Wziąłem sobie nawet najgorszą broń, bo wiem, że nawet nie będziemy musieli tego używać.
Ej, ja mam pomysł, dawaj podejdziemy z boku i będziemy go śledzić, bo on pewnie jest gdzieś na środku, on pewnie nawet nie wie, że tutaj można przechodzić bokiem.
I pewnie nie wie, że tutaj da się strzelać. Co jest? On se skacze na trampolinie!
Ej, faktycznie.
Ale fajna trampolina, ale gdzie są pieski?
No co jest? Czekaj, jakie niby pieski? Nie rozumiem go! Przecież tutaj mamy się bić, a nie spotykać!
Ej, tak, on chyba chce się pobawić na trampolinie.
Czy może ktoś mi powiedzieć, gdzie się wyciąga broń, bo nie wiem, gdzie to zrobić?
O nie, słyszałeś to, Luczek? Co to było? On jest takim nobem, nawet nie potrafi broni wyciągnąć. I czekaj, on tutaj chyba jest, ale nas nie widzi!
Ej, tak, to czekaj, podejdę do niego i patrz, on nawet nie wie, że możemy mieć bronię. Ej, ty, widzu, chodź tutaj, ty wiesz w ogóle, że możesz wyciągnąć na przykład minigany albo takie Uzi?
Ale ja nie wiem jak, nie potrafię.
Co jest? On jest taki słaby, serio, ale czekaj, on cię uderza z pięści, ty już masz mało życia!
Musisz wybrać sobie jakiś pistolet, na przykład coś takiego. Patrz, my możemy normalnie strzelać tutaj na tym placu zabaw.
Kurde, jakie fajne bronie macie.
No widzisz, ty, ty też nie możesz mieć, patrz, ja mam na przykład taki łuk i sobie super strzelam!
Widzisz to? Ej, no właśnie, czy ty w ogóle chciałeś z nami zagrać, nie wiedząc, jak się gra w tą grę? To jest bez sensu.
Wy macie słabe bronie w porównaniu do moich, bo już wyciągam taki pistolet.
Co to jest? Przecież to jest najgorszy pistolet na świecie!
Au. Ej, tylko uważaj, Pimpek, bo on może nas trafić. Dobra, widzu, ty jesteś naprawdę śmieszny, ale czekaj, właśnie pierwsza runda się skończyła. I czekajcie, ja go trafię, pom, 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 i leżysz, widzu.
Co ty na to, żeby zacząć do niego tak powolutku strzelać, ale tak od tyłu, raz w niego trafić? Ciekawe, jaka będzie jego reakcja.
No właśnie, dawaj, ja mam pomysł, żeby po prostu za nim chodzić, bo on pewnie jest taki słaby, że możemy za nim tutaj wyprzejść. Patrz, widzę go.
Tak, ja też go tutaj widzę, dawaj, śledzimy, jesteśmy cały czas za nim.
O, o.
Gdzie oni są? Chodzę i ich nigdzie nie widać.
Dobra, Pimpek, jaki masz plan? Może go jakoś trolujemy, może granatem.
Dobra, ja mam taki granat dymny, rzucę na niego tylko w takim miejscu, żeby się nie ruszał. O, chyba go widzę, czekaj, wyceliwuję granat i cyk, strzela!
O. O.
A, co się dzieje? Czemu jest tak ciemno?
Tak, słyszałeś to, Pimpek? On teraz nie wie, gdzie jest.
No nie wytrzymam, możemy teraz nawet w niego strzelać.
Dobra, wiesz co, a nawet możemy kazać mu strzelać, a potem na przykład odbijać jego strzał. Zobacz, o, teraz strzel we mnie tutaj, ty mały bobasie.
Dobra, strzelam w ciebie, Luczek.
Ej, zaraz, on by cię prawie rozwalił. Chyba ta katana nie zadziałała. On w sumie nie jest taki zły, ale zobaczymy, czy mnie pokona, bo ja się będę ruszać.
Ej, tak, ale on w ogóle już zaczyna strzelać, ty, Pimpek, on chyba ogarnia. Dobra, wiesz co chyba trzeba zrobić, żeby on zaczął płakać normalnie. Dawaj, strolujemy go, weź mu daj tego zamrażającego granata.
Tak, tylko czekaj, bo on się teraz rusza. Musi wyjść z tej trampoliny i cyk, teraz nie może się ruszyć.
<laughs> Bum!
A, ale zimno, czemu nie mogę się ruszać?
Bardzo dobrze, dawaj, Pimpek, a A ja jeszcze dam mu takiego palą, palącego granata, tak.
Ej, nie róbcie mi tego, zaraz się popłaczę, jestem smutny, nie umiem w to grać.
Serio, ale trudno, chyba musimy go rozwalić, co, Luczek?
O, tak, dobra, teraz to będzie twój koniec, bo cię pokonamy raz na zawsze. Dobra, Pimpek, wiesz co, teraz już koniec żartów. Dawaj go tak sprankujemy najbardziej jak się da. Ja wezmę sobie na przykład R P G, co jest bardzo wkurzające. Mam jeszcze Uzi, kuszę i jeszcze granat zamrażający. Patrz, dzięki tej kuszy mogę szybko się poruszać i na przykład uciekać mu.
Ej, to jest dobre, a ja postawię tutaj taką ścianę mu może przed nosem, co ty na to?
Ej, tak, dawaj, zaprowadzimy go do jakiegoś miejsca i go zamkniemy. Dobra, to będzie dobre. E, w takim razie chodź, zawołamy go. Ej, ty dzieciaku, chodź tutaj, teraz ci pokażemy fajnego trika, co nie?
Tak, on jest super, musisz się tylko nas posłuchać!
Tak, dawaj może w tym miejscu tutaj, musisz tutaj wskoczyć i za chwilę ci pokażemy, jak się gra.
Dobra, jestem chętny.
To dawaj, Pimpek, ustaw teraz to i pokaż, co tutaj on może zrobić. Szybko ustaw mu to.
Dobra, patrz, yy, czekaj, ta ściana się rozwaliła, a, ale to jest śmieszne, stawiam mu jeszcze jedną na łbie!
<laughs>
Co się dzieje? Czemu mam na łbie jakieś klocki? Nie mogę się ruszyć, jestem uwięziony.
Słyszałeś to? Ja nie mogę! I jeszcze go nawet możemy zamrozić. Gdzie ty jesteś? On faktycznie się ruszać nie może, Luczek, patrz tutaj z tyłu!
Ej, on się zbugował, ej, sorry, widzu. I chwilę, ty, on cię pokonał, Pimpek, ten nubek, nie wierzę.
Ej, nie gadaj, dobra, Luczek, rozwal go bez litości za to, że mnie rozwalił!
<laughs> Nie no, chwilę, odwróć się, widzu, jestem tutaj za tobą.
E, co się tutaj robi? Chyba przypadkiem pokonałem Pipka.
No właśnie o to chodzi w tej grze i wiesz co, zostały dwie sekundy, teraz masz ostatnią szansę, pum!
Aaaa!
On się zaczyna naprawdę denerwować, dawaj teraz jeszcze mocniej go strolujemy, na przykład taką wyrzutnią.
Ja mam taką piłę, co jest, ale go teraz zniszczymy!
Tak, tylko chwileczkę, on pewnie zaraz, o, już tutaj jest, e, chwilę, czemu ty tak tutaj biegasz?
I możecie mnie nauczyć w końcu grać, bo na razie to nic nie robicie w tym kierunku.
No ale to dlatego, że bawimy się w sobie, bo to jest śmieszne, że ktoś nie umie grać w Rivalsy, bo to tylko nuby tak nie potrafią.
Pewnie, że tak i możemy cię cały czas rozwalać, cyk, a ty nawet nie wiesz, co się tutaj dzieje!
<laughs>
Ale nie trolujcie mnie, bo ja się zaraz popłaczę.
Co, słyszałeś to, Pimpek? On naprawdę będzie chciał płakać? E, nie, nie, my tylko nie trolujemy cię, na pewno, że nie. Tylko chwilę, teraz rzucę ciebie na przykład zamrażaczem.
Aha, to było dobre, a ja uderzę go piłą!
Zimno, nie mogę nic zrobić i mnie jeszcze biją piłą.
Dobra, Pimpek, wiesz co, to jest chyba za dużo, ten ziomeczek naprawdę nie ogarnia, jak się gra, wiesz co, płom. Dobra, teraz nauczmy go grać na sto procent, co ty na to, bo może, bo inaczej będzie naprawdę bardzo zły.
Ty, ale on się faktycznie chyba prawie popłakał. Pierwszy raz widziałem tego Bobasa, trochę mi go się szkoda zrobiło.
Ej, tak, mi też, widzowie, jeżeli wam jest szkoda tego bobaska, to napiszcie, bo pewnie nie jeden z was też by nie umiał grać, jak myślisz, Pimpek?
No nie wiem, jak gdybym zaczynał grę w Roblox Rivals, to grałbym pewnie gorzej niż on, ale no nie, nie da się go uratować.
O.
On jest przecież taki słaby, on nawet nie wie, co się dzieje.
O. Dobra, chodź tutaj, Bobasku, patrz, nauczymy cię grać. Teraz wyciągnij sobie jakąś broń, bo tutaj nie wolno skakać na trampolinie, bo to jest tylko dla dzieci. Weź sobie na przykład pistolet i możesz coś z nim robić.
No dobra, wyciągnąłem i co dalej?
No właśnie teraz powinieneś strzelać w różne osoby, na przykład w czerwonego pieska. Ty, Pimpek, będziesz, o, teraz tym królikiem doświadczalnym.
A co ty robisz? Nie, ty, ty tobie strzelaj w tego niebieskiego pieska tutaj obok!
To w kogo ja mam strzelać w końcu?
Musisz uderzać w tego czerwonego, no dawaj, na początku naucz się obsługiwać broni. Dawaj, pokonaj go, Pimpek, no zróbmy to w imię dobra.
A, no dobra, serio chcecie mnie zabić? Nie, ale uwierz mi, nubie, że yy, pożałujesz tego.
A! O, właśnie, bardzo dobrze, teraz masz swojego pierwszego fraga. Chodź tutaj, czemu ty uciekasz? Patrz, ty go pokonałeś i teraz po nim tutaj zostało ciało.
Udało mi się! W końcu jestem dobry w Rivals!
No widzisz, to bardzo dobrze. I czekaj, masz jeszcze jakąś inną broń, na przykład, o, ja mam taką snajperkę, a ty możesz mieć coś lepszego.
I ja mam taki karabin jeszcze!
Ej, on mi się akurat bardzo podoba, z tego możesz bardzo mocno strzelać, widzisz to? Czyli teraz zabij sobie na przykład mnie, dawaj, pokonaj mnie.
No, no dobra!
O, i mnie pokonałeś, no i widzisz to w taki sposób teraz możesz zacząć grać. Ej, dobra, Pimpek, dawaj, on teraz będzie grać pewnie tak jak potrafi, podłóżmy mu się trochę, dobra?
Nie no, co ty mówisz? Ja nie chcę się podkładać, ja chcę go rozwalić!
Nie no, dawaj, on jest takim początkującym graczem, że na pewno, zobacz, ja sobie wyjdę. O, no, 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 o nie, tutaj jest ten gościu, czekaj, zacznę w ciebie strzelać.
A ja też strzelam, o nie, ten dzieciak jest taki mocny!
Chodźcie tu, chodźcie tu, rozwalę was!
Ej, on jest taki słaby, Luczek, ale czekaj, on zadaje dużo obrażeń i ty zginąłeś!
O, no nie, ja dedłem, czekaj, Pimpek, ale jeszcze zostałeś ty, weź mu trochę pouciekaj i zaraz mu się daj zabić, dobra?
Gdzie jest Pimpek? Już nóżka załatwiłem. Gdzie jest drugi noob?
No nie wierzę, ja jestem cały czas za nim! Ty widzisz, co się tutaj dzieje? Dobra, rzucę mu może flesza przed głowę, o, i on teraz znowu nic nie widzi!
Ała, gdzieś on tu jest blisko!
Czekaj, on chyba teraz spadnie, jakim cudem on to przeżył? Tutaj jestem, nobie, patrz w tym miejscu za tobą!
O. Dawaj, Pimpek, teraz mu się pokaż i żeby po prostu cię zabił.
O, jesteś tutaj, no to teraz cię pokonam, nie masz wyjścia!
Tak, dobra, rozwal mnie, ale pamiętaj, że się nie poddam bez walki.
O.
A, co ty robisz?
<laughs>
Eee, zabiłeś mnie!
Tak, ten widz cię pokonał. Dobra, Pimpek, jest trzy trzy. Co ty na to, żeby dać mu wygrać tą całą giereczkę? Dawaj, po prostu biegnijmy na niego i niech on nas pokonuje. Co ty na to?
Nie no, żartujesz sobie, ja nie mogę przegrać. Ja nie przegrałem od wczoraj żadnej gry w Roblox Rivals, więc dzisiaj nie może być wyjątku.
Nie no, ja chcę, żeby akurat on miał dobry dzień. Tak jest. Dawaj, chodź tutaj, ty bobasie, patrz, jestem za tobą, możesz mnie pokonać.
O, widzę cię, no dobra, no to teraz cię zastrzelę.
Oła, dobra, i on mnie, o, pokonał. Dobra, Pimpek, teraz twoja kolej.
O, nie wiem, wkurza mnie ten bobas, najchętniej bym go zniszczył!
Teraz rzucę w ciebie granata.
A, co on zrobił? Nie, dobra, ten bobas jest lepszy niż mi się wydaje, ale dobra, on wcale nie jest taki dobry.
O.
Patrz, jak on strzela, on ledwo we mnie trafia.
Teraz cię pokonam, już strzelam.
I nie żyjesz!
O!
W takim razie chodźmy teraz do niego i może każmy mu na przykład, nie wiem, wskoczyć do tej wody. Wtedy na pewno się popłacze, a my to może wygramy.
Nie no, nie ma szans, Luczek, on się chyba na to nie nabierze, co?
E. Nie no, chodź tutaj, ty mały bobasku, musisz sobie wskoczyć teraz do tej wody. Wtedy będzie ci dawało dużo tutaj punktów.
Ale ja nie umiem pływać i czy to jest bezpieczne?
No jasne, że tak, nie musisz się obawiać, co nie, Pimpek? <laughs>
Tak, jak tutaj wskoczysz, to dostaniesz takie super bronie jak my, no dawaj, wskakuj!
No dobra, zaufam wam.
A, patrz, co on zrobił! I czekaj, on tutaj wskakuje, ale chwileczkę, chyba w tej wodzie nie da się umrzeć.
Tak, widzę. To dawaj, Pimpek, może go zastrzelimy. Tak, bobasie, tylko chwileczkę, bobasie, coś jest źle, bo dostajesz obrażenia.
Jesteście najgorsi, mieliście mnie nauczyć grać, a się ze mnie śmiejecie.
Nie no, nie bądź taki zły, przecież to był tylko trolik, naprawdę, ale za chwilę zagrasz może z nami w rajwalcy, co ty na to?
Nie, za chwilę to się popłaczę i powiem wszystko mamie, że się ze mnie śmiejecie.
O nie, Luczek, chyba troszeczkę przesadziliśmy.
O.
Nie, przepraszamy cię, Bobasie, my nie chcieliśmy!
No właśnie, ja normalnie nie chciałem, tak nie jesteśmy tacy źli.
Nie obchodzi mnie to, teraz biorę broń i was pokonuję!
A ten Bobas się wkurzył i zaczął do mnie strzelać!
E, Pimpek, co? Ej, faktycznie, ty, takich zawodników potrzebujemy. Nie, czekaj, ostatni broni, czekaj, niech on mnie zabije. Dobra, dawaj tutaj, Bobasie, teraz mnie pokonasz, takie. I widzisz, to teraz już jesteś naprawdę ogarniętym dzieciakiem. Nie musiałeś płakać, to co, może zagramy w trójkę, co wy na to?
Ty chcesz grać z tym Bobasem? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. A co jak on się jeszcze bardziej popłacze?
Nie, nie popłaczę się, proszę, zagrajcie ze mną!
Mnie on Pimpek przekonał, dawajcie, chodźcie na trójki i zagramy z jakimiś lamusami. I zobacz, mamy tutaj jakichś dwóch, trzech lamusów, więc zagramy z nimi. I teraz musimy sobie wybrać jakieś bronie, Pimpek, musimy chronić tego Bobasa, pamiętaj.
Tak, bo on jest mega nubem. Spokojnie, Bobasie, trzymaj się blisko nas, ale ja spadłem na dół!
O! Tak, ja też jestem tutaj i czekaj, on jest z nami. Dobra, tutaj jest jakiś ziomek, pum, strzelamy w nich!
On miał R P G, Luczek, musimy wejść na górę. Ten Bobas zaraz to przegra!
Pomóżcie mi, musimy wygrać naszą wspólną pierwszą grę!
Ja nie mogę, ale ktoś do nas strzela z R P G.
O, tak!
Na szczęście go rozwaliliśmy, ale zostały jeszcze dwie osoby.
Tak jest, chwileczkę i pół, jeszcze ostatnia osoba i chwileczkę, Bobasie, nie, on chyba dednął, jestem jeden na jeden!
E, ja też zginąłem, Luczek, pokonaj go!
Tak jest, wygrałem, to jest nasza pierwsza wygrana runda, bardzo dobrze!
Juhu, dzięki, że wygram z wami moją pierwszą gierkę!
Ale nie tak prędko, ktoś w nas strzela znowu R P G, musimy go pokonać!
O, o. Tak jest, on jest tutaj, dobra, pum, jednego tutaj pokonałem i teraz tu jest drugi!
A, Bobasie, jesteś tutaj za nami, trzymaj się blisko nas!
O, o. Tak, chodź tutaj, Bobasie, za mną, ja cię obronię, chodź tutaj!
Dobra, jestem za tobą, trzymam się!
Chodźmy w takim razie może do Pipka, gdzie jesteś? Widzisz Pipek może ostatniego?
No właśnie nie, ale jestem tutaj na górze, tuż za wami. O, widzę go, czekaj, on jest chyba też takim nubem jak ten nasz nub.
<laughs> Tak, widzę, on też chyba nie umie jeszcze grać, ale chwilę, on cię pokonał!
A, bo użył piły, no nie, i zginąłem na hita, ale dobrze, że to wygraliście.
Pimpek, ty jesteś takim nubem, dedłeś tak szybko, myślałem, że jesteś lepszy!
<laughs> Haha, słyszałeś to? On naprawdę się z ciebie śmieje!
Co to miało być?
O nie!
Dobra, nubie, zaraz zobaczymy, kto tak naprawdę będzie dobry. Po chwileczkę, czemu ty za mną w ogóle chodzisz? Nie idź tu, tutaj, no są, tutaj jest więcej graczy, zaraz nas zniszczą!
Dasz radę, dawaj!
O nie, zginąłem od jakiegoś R P G.
Dobra, spokojnie, mam tutaj jeszcze lepsze bronie i teraz na pewno ich pokonamy. Pipek, dawaj, jednego trzeba zamrozić, pum, dobra, leży, a tutaj zaraz będę wyciągnę R P G. O nie!
No tak, uważaj, nie, nasz noob, on chyba został pokonany.
O. No dobra, ale tu jest ten gościu, ja go za chwilę pokonam, pum, wleciał do lawy, dobra, został jeszcze jeden Pipek.
Tylko gdzie on jest? Ej, dzieciaku, trzymasz się tam, wygramy dla ciebie tą rundę.
Wygrajcie dla mnie, ja już nie żyję!
O nie, słyszałeś to? No tak, bo ktoś go pokonał. Dobra, spokojnie, ale za chwilę będziesz mieć swojego pierwszego fraga, co nie, na Pipek?
Czekaj chwileczkę, tutaj ktoś jest pod nami, to jest znowu ten noob. Ej, on gra gorzej niż ten nasz gracz.
Serio? Dobra, chcę go zobaczyć, gdzie on jest, gdzie jesteś, nubie z drugiej drużyny, zaraz cię pokonamy. Nie, ja prawie wpadłem do lawy, ja go tutaj widzę, tak on sobie tutaj chodzi.
Patrz, jaki on jest słaby, ma takiego minigana i dobra, rozwal go szybko.
<laughs> Ale teraz my się w ogóle nie ruszamy, dawaj, nubie, to jest twoja giereczka, musisz ty wszystkich pokonać.
No dobra, dam radę sam!
Nie wiem, czy da radę, bo tutaj jest tyle ognia i patrz, on już ma bardzo mało życia, on wszystkich nas rozwala!
O, ja dedłem. No tak, i został chwileczkę sam ten noob i on tutaj pokonał jednego, Prawie tak, widzisz to, Pimpek?
Tak, tylko chwileczkę, on go zaraz rozwali. Patrz, ma R P G i zginął. Nie, ci gości są dla niego za dobrzy.
Oni byli lepsi, mieli lepsze bronie.
No właśnie, dlatego trzeba kupić coś za Robuxy, ale ty pewnie tego nie masz. Spokojnie, dawaj, Pimpek, musimy się mega skupić, bo ja już nie mogę normalnie. Chcę wygrać i zrobić pierwszą wygraną dla tego gośćka.
Ja też, ale uważaj, oni idą gdzieś z góry. O, będą do nas strzelać!
O, ja już mam dziewięćdziesiąt H P, bardzo mało, dobra, spokojnie, a tutaj jest kolejna osoba.
Uważaj, ten gościu z R P G-em jest naprawdę mocny, ale chyba ich rozwalimy.
Ja idę do tego naszego widza, bo on gdzieś tutaj jest. O, widzę go i chwileczkę, tutaj był jakiś gościu, który nie żyje, dobra, a wiesz, gdzie jest ostatni Pimpek?
No właśnie nie wiem, czekaj, może pozwólmy temu widzowi zabić go, co ty na to, bo on jest najsłabszy z nich wszystkich w trójkę.
O.
Ja się troszeczkę boję, może wy dacie mu radę.
On jeszcze nie jest taki zaawansowany, ale spokojnie, my to zaraz wygramy. Chodźcie może ciurkiem, bo on na pewno gdzieś tutaj się kampi, co nie?
No jestem tego pewien, Luczek, a może powinniśmy się rozdzielić? Nie gadaj, on, jego jest serio tak ciężko znaleźć, może będzie gdzieś tutaj na górze?
Widzę go, on jest tutaj, dobra, Pimpek, pum, ja go strzelam tutaj tą bazuką.
Tak, dawaj zabić tego nuba, tak, nubie, zniszcz go, tylko mamy pięć sekund, szybko!
Tak, tak, tak. Dawaj, to będzie twój pierwszy kill, dawaj!
Udało się, tak, zabiłeś go!
Tak, udało mi się, zabiłem go, jestem najlepszy!
Ale super, nubie, jestem z ciebie taki dumny! <laughs>
Została ostatnia rundka i my to wygramy, więc Pimpek, teraz na pewno mamy to w garści.
Jasne, że tak, została nawet tylko jedna osoba, bo patrz, nie, wszyscy z nich wyszli!
O tak, dobra, widzisz to, nubie, teraz zostaliśmy wygrani.
Dziękuję, to wszystko dzięki wam, nauczyliście mnie, jak wygrać.